Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy w Brookhaven. Tak, pierwszy raz właśnie w tej gierce jesteśmy. Nie wiem za bardzo o co. Okej, go. O, pozwiedzajmy sobie. Ej, ma zamknięty dom. Ty, a gdzie jest mój dom? Że ja muszę sobie wybrać. Ja chcę ten. O, ten jest fajny też. Ohoho, patrzcie na moją chatę, buduje się. Ej, podobno bardzo. I oto moja chata właśnie. Czekaj, co to są? No i tutaj mam ogólnie, tutaj się luzuje, ło, co to są? Co jest grane? A mogę się tak położyć? Ty, a da się włączyć jakoś. A tu jest, jak widzicie, moja kuchnia. Tutaj mam chyba zmywarka, co nie? Wygląda trochę jak pralka, ale wątpię. No. Ej, ale... Ty, nie mogę z tego wyjść. Szukali mnie. <gasps> Mogę sobie... A dobra, w kominku to nocą sobie zapalę. Dobra, teraz pora iść do góry chyba. No i tutaj mam, patrzcie. Tutaj mogę się załatwić, tutaj mogę umyć sobie rączki. Tutaj mam wannę, mogę się wykąpać. No dobra. Słuchajcie, to jest światło. O, tak. Ale kurczę, nieźle się świeci. Fajną chatę wybrałem. Będzie to... O, to jest właśnie, jak widzicie, moja sypialnia. Fajnie się czasami tutaj przespać. Lubię się przesypiać. No i to jest pokój dla dziecka, którego nie mam. A, i tu też jest moja sypialnia. Ej, szczerze.
Ja tu mam pieniądze. Dobra, wezmę sobie trochę pieniędzy. Zamknę to i do tego nikt nie będzie mieć teraz dostępu. Oj, tu jeszcze mam shower w ogóle. Ty duży mam ten pokój. Oj, tu mogę sobie na kompie grać, patrzcie. Odpalam sobie kompa, wow. Ja tu normalnie patrzcie, dobra, gramy. Ej, co się stało? No nie. O, tutaj mam jakiś shopping, tu takie... Czy dobra, wyłączam komputer. Schodzę, a może bym schował tą kasę. F. F, patrz, rzucam pieniędzmi. Dobra. Chyba cały dom już jest jakby taki... Ej, chyba będę tam spać, gdzie jest tego, no bo ta kanapa... Niby fajnie, ale wygląda tak... Tak jakoś w ciemno jest. Ej, ja mam tu kamerę. Ej, dobrze. Marcel Mazi i zaznaczę sobie to oczywiście na niebiesko. A może na razie nie, jak później ktoś mi będzie... Albo to by zamknę, bo ktoś mi jak wbije. O, dobrze, dobrze. Właśnie, muszę sobie to... Czy ja nawet, żeby wyjść. Te, a wejdę tak. Jest to. To jest normalnie dzwonek. Ja sobie wejdę. A to dlatego tu nie mogłem wbić. O! O, zobaczmy, co tu jest. No, tu można sobie generalnie usiąść. O, ognicho można sobie. Ej, zróbmy coś na ognisku. Ja sobie zjem przy ognisku, patrzcie, ja nawet wchodzę do tego ogniska, nic mi się nie dzieje. Dobra, aha, zróbmy sobie, o, cheeseburgerka. O kurde. Robię na maksa.
A to niech się grzeje tam. <laughs> Kurczę, super, super. Ej, dobra, stop. Stop, stop, stop. A zobaczmy, jak to było, ho, ho, ale te kanapki takie. Tak to się ma niby robić. Dobra, niech to się robi. Czekajcie, bo tu coś jeszcze. Ło, mamy jacuzzi. Patrzcie, a co to można włączyć? Ło, oświetlenie. Patrzcie, tak to. Ej, nie, ja tu nocą przyjdę, co nie? I patrzcie, ja mogę. Ło, tej. Ej, ale białe najlepsze. Nie no. Dobra, na razie stąd wyjdę, ale to jacuzzi jest mega superowe. Właśnie to jest mój garaż, może bym sobie gdzieś. Co ty tu robisz? Wynocha mi. Czekajcie, zamknę sobie. Ej, a da się zablokować jakoś tą osobę? Poczekajcie. Ej, bo ja też tak założyłem, że ja chyba zablokować osoby nawet nie mogę. O, mogę, ej, ja tu mogę sobie wybierać. Patrzcie, patrzcie, możemy sobie jeździć, ale ja chcę jakieś. Ej, to jest epickie. Ja chcę to. O co z tym chodzi? Bo ktoś mi na chatę wlazł. Może mogę go skikować? Ty, bo mi tu ktoś będzie włazić zaraz. No dobra. Musimy obadać cały ten. Na bank ktoś tu jest, bo kogoś tu widziałem. Jeszcze nie będzie. Bo mi ktoś przyszedł ukraść ten. Właśnie muszę się przebrać, dlaczego ja się nie przebrałem? Dlaczego w ogóle jestem goły niby? Z jakiej racji? Może kąpać się poszli? Może na do... No ja jeszcze nie przeszukałem całego do... No, na górze ich nie ma, chyba że ich nie ma już. Ej, monitoring mogę sprawdzić, no przecież. Ej, nie mogę obracać tak tym. Ej, ich nie ma chyba.
Co? Gdzie jest to łóżko? Ej, to ja czegoś... Ty, ja coś ominąłem. Ja coś ominąłem w tym momencie. Ej, ja nie widziałem piętrowego łóżka. Ej, gdzie jest piętrowe łóżko? Czy to nie jest tu? Ej, gdzie... Czekajcie, gdzie jest piętrowe łóżko? Nie no, tutaj byłem. W ogóle mam do góry dwie łazienki superowo. Nie, tu jest garaż, to ja wychodzę stąd. Ej, mnie tu nie było. Mnie tu nie było. Ej, to fajnie w sumie. Właśnie mówiłem, że gdzieś mnie, ale nie ma nikogo na mojej posesji. A no. Kurczę, jeszcze trochę brakuje, jest 17. 17 spoj, kurczę, może nagram mi to z tego też odcinek. Dobra, bo to jest podobne też seryjkę może z taką byśmy z tego zrobili sobie. Ej, nieźle by było. Ej, a o co z tym chodzi? Dobra. A w sumie idę slipać i kończymy sobie odcinek dzisiaj. Nie czekajcie, bo żeby się to zamknęło. O i teraz, i patrzcie, teraz mi nikt też nie wejdzie. A to, czekajcie. Aha, to są te światła. A to jest... Ale ja muszę mieć ciągle zapalone, bo tu się tak ciemno robi, jak się zgasza to światło. Nie, ja idę w sumie tu się przespać. Ej, to jest moje ulubione. No to ja wam dziękuję, zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się jutro w kolejnym odcinku. To i